Cześć, witajcie w kolejnym filmie z cyklu wywiadów z indeksem w kieszeni. Moim dzisiejszym gościem jest Tymek. Cześć.
Cześć wszystkim.
Tymek, prowadzisz zajęcia przygotowujące do Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej oraz Olimpiady Przedsiębiorczości, ale zanim do tych zagadnień przejdziemy, to jestem pewny, że widzowie chętnie usłyszeliby parę słów na twój temat. Mógłbyś na przykład nam powiedzieć, gdzie studiujesz?
Jasne, także jestem studentem obecnie drugiego roku na SGH, studiuję finanse, rachunkowość. Właśnie dzięki Olimpiadzie Wiedzy Ekonomicznej, uzyskaniu tytułu laureata udało mi się tam dostać, ale chyba jeszcze o tych gratyfikacjach i wszystkich nagrodach sobie jeszcze porozmawiamy zaraz. Także w sumie tyle z takich kwestii na szybko, a jak będzie chciał ktoś mnie poznać lepiej, no to prawdopodobnie jak zapiszecie się na kurs, to będziemy mieli tą okazję.
<laughs> Jasne. A powiedz, skąd wzięło się twoje zainteresowanie ekonomią czy przedsiębiorczością? Czy był to jakiś taki konkretny moment, w którym doznałeś olśnienia, czy bardziej taki naturalny proces wzrastającego zainteresowania?
Tak naprawdę to gdzieś tam około takimi obszarami biznesowo-ekonomicznymi, szczególnie giełdowymi, interesowałem się dużo wcześniej, ale stricte podejściem do olimpiady zainteresował mnie mój tata, właśnie mówiąc w sumie mi już w gimnazjum, że są takiego typu olimpiady w liceum, które pozwalają właśnie dostać się na studia, omijając maturę. Więc no, zainteresowałem się tematem. Nigdy niby nie miałem problemu z nauką jako taką, ale jednak uczenie się na przykład przy geografii jakichś skał czy czegoś, no to nigdy mnie jakoś konkretnie nie pasjonowało. Przy matematyce to wiadomo, no dla mnie akurat matma fajne zajęcie, ale no właśnie taka geografia, której później w żaden sposób nie wykorzystujesz na studiach, no to moim zdaniem mija się to z celem.
No dobra, no to przejdźmy już w takim razie do zagadnień związanych z Olimpiadą Przedsiębiorczości. Powiedz proszę, jak ona wygląda, z jakich etapów się składa?
Okay. Olimpiada Przedsiębiorczości, tak jak Olimpiada Wiedzy Ekonomicznej, składa się z trzech etapów, podobnie jak OWE. Jednak tutaj struktura się różni. Etap szkolny to jest test jednokrotnego wyboru, jednak tutaj mamy ujemne punkty. Mamy 25 pytań prostszych, 25 pytań trudniejszych i niestety za błędną odpowiedź dostajemy ujemne punkty. Dalej komisja sprawdza, publikują wyniki. Drugi etap jest etapem, gdzie mamy dwie części. Pierwsza znowu część pisemna, czyli test. Taka sama forma jak na etapie szkolnym i potem w każdym okręgu określona liczba osób przechodzi do zadania sytuacyjnego. Tam rozwiązują takiego case'a. No i na tej podstawie wybieranych jest 100 osób, które będą uczestniczyć w trzecim etapie, czyli w etapie finałowym. W etapie finałowym mamy tak naprawdę trzy części, bo mamy ponownie test. W teście dochodzą nam jeszcze zadania otwarte. Później po teście wybieranych jest określona liczba osób, które prezentują swój taki elevator speech. I później 10 najlepszych osób, z których wyłanianych jest top 10 laureatów, rozgrywa tak naprawdę między sobą taki turniej 1 z 10. Także w sumie taka jest tego struktura.
<laughs> Jasne, no czyli tutaj jest sprawdzany tak naprawdę szereg różnych umiejętności, zarówno te związane z odpowiednimi wyborami, przez to, że mamy punkty ujemne, to musimy bardziej uważnie podejmować te swoje decyzje, jak i jakieś umiejętności matematyczne oraz dodatkowo umiejętności autoprezentacji podczas tego zadania sytuacyjnego, o którym wspomniałeś, oraz dodatkowo elevator pitch. No dobrze, no to skoro tyle umiejętności jest sprawdzanych, to musimy się do tego porządnie przygotować. Powiedz proszę, jak wyglądają kursy przygotowujące do Olimpiady Przedsiębiorczości?
No także struktura jest podobny wybór jak przy OWE, czyli mamy ten wybór pomiędzy e-learningiem a zajęciami stacjonarnymi i webinarowymi. Oczywiście no, można to ze sobą łączyć, to też tutaj nie ma żadnego problemu. Zajęcia stacjonarne czy webinarowe są prowadzone w takiej formie, że do tego pierwszego etapu no, skupiamy się na tych podstawach, które są konieczne, żeby po prostu napisać ten test. Przy drugim etapie w dużej części skupiamy się właśnie na tych zadaniach sytuacyjnych, żeby jak najlepiej przygotować naszych uczniów do tego zadania sytuacyjnego, bo tak naprawdę to dla takiego licealisty, który nigdy się z czymś takim nie spotkał, moim zdaniem jest najtrudniejszą częścią tej olimpiady do przejścia, a można za to zgarnąć całkiem sporą sumę punktów, szczególnie jeżeli trafi się fajny team, to naprawdę można wyciągnąć dużo punktów. Także wydaje mi się, że po prostu kładziemy nacisk na te takie najważniejsze rzeczy, które przy tym OP-ie są potrzebne do tego, żeby osiągnąć sukces.
Jasne. Przygotowanie do olimpiady to za każdym razem jakieś wyrzeczenia, poświęcony czas i praca. Powiedz mi, co skłania ludzi do właśnie tego typu wyrzeczeń i pracy? Co tak naprawdę mogą oni zyskać poprzez start w Olimpiadzie Przedsiębiorczości?
No tak naprawdę mogą zyskać wstęp na SGH, bo dla laureatów i finalistów jest tak naprawdę gwarantowany wstęp na SGH, na studia związane z kierunkami okołoekonomiczno-finansowymi. Także myślę, że to jest głównym motywatorem startujących w tej olimpiadzie. No a także oczywiście no, to ominięcie matury, prawda, czyli ta niekonieczność uczenia się nudnych czy ciężkich dla niektórych osób rzeczy.
Jasne. A jak wyglądają materiały, z których korzystają uczniowie podczas kursu? Czy to są tylko prezentacje, czy właśnie jakieś inne formy sprawdzania wiedzy?
Tak, oczywiście mamy prezentacje, które zawierają tą esencję wiedzy zebraną z literatury olimpiady, ale oprócz tego mamy różnego rodzaju testy, zadania sprawdzające, które uczniowie mogą odsyłać nam, my je sprawdzamy. Też niektóre są takie autosprawdzające, czyli po prostu uczniowie sami sobie je sprawdzają. Także tutaj jest szereg różnych rozwiązań, który po prostu pomaga pomaga uczniom lepiej realizować materiał, lepiej się przygotowywać.
Mhm, jasne. Na pewno któraś część zagadnień sprawdzana na olimpiadzie stanowi szczególną trudność dla części uczniów. Czy jesteś w stanie wskazać, który obszar wiedzy sprawdzanej na Olimpiadzie Przedsiębiorczości jest najtrudniejszy? Czy tutaj mowa o marketingu, finansach, zarządzaniu? Jak ci się wydaje?
Wydaje mi się, że na Olimpiadzie Przedsiębiorczości najtrudniejszym obszarem jest ten obszar, o którym nikt nie wie, czyli to są takie pytania, które się po prostu na niej pojawiają i tak ciężko stwierdzić dlaczego i skąd. Więc wydaje mi się, że po prostu to taki ten temat przewodni i te informacje bieżące stanowią na Olimpiadzie Przedsiębiorczości największą trudność, bo one faktycznie stanowią stosunkowo dużą część testu, a dodatkowo pamiętajmy, że tutaj mamy te ujemne punkty w razie błędnej odpowiedzi, więc po prostu nie warto w tym przypadku strzelać, a jednak te bieżące informacje no warto sobie na bieżąco ustalać. Ale tutaj też w sumie przychodzimy z pomocą do naszych uczniów, bo przed każdym etapem udostępniamy taką prezentację z takimi bieżącymi aktualnościami, co tam się działo, jakie firmy wygrywały, jakie konkursy, tego typu rzeczy, o które po prostu wiemy, że Olimpiada Przedsiębiorczości ma w zamiłowaniu pytać.
<laughs> Jasne, czyli po prostu trzeba trzymać rękę na pulsie, żeby być w stanie odpowiadać na tego typu pytania. No jasne, zbliżając się w takim razie do końca już powoli naszego spotkania, powiedz, czy jest jakaś taka specyficzna wskazówka lub rada, której udzielasz kursantom? No bo oczywiście start w olimpiadzie niesie ze sobą wiele trudności, no i być może jest coś takiego, co sprawia, że te trudności są mniej dotkliwe albo po prostu stres jest mniejszy.
No ja zawsze powtarzam, że najważniejsza jest systematyczność, czyli wyznaczyć sobie optymalny cel pracy na tydzień i go realizować. Ja lubię po prostu sobie rozpisać taki plan. Zawsze lubiłem sobie rozpisać, że na przykład w ten i w ten dzień tyle się pouczę, w ten i w ten dzień tyle się pouczę. No, z różnym skutkiem mi to wychodziło, ale jeżeli właśnie miałbym dać taką radę, to uważam, że jeżeli ktoś jest w stanie tak podjąć taką samodyscyplinę i już tak faktycznie realizować takie założone sobie cele, to myślę, że taka systematyczność jest w tym przypadku kluczem do sukcesu, no bo to jest, no umówmy się, zupełnie nowy materiał, którego tam nigdzie w szkole nie mieliśmy, więc to nie jest jakieś uczenie się na maksa, na szóstkę, po prostu jakiejś matematyki, a tak naprawdę nawet ponad, tylko to jest całkowicie nowy materiał, który musimy opanować.
Jasne, no, czyli wyznaczanie sobie planów i bycie odpowiedzialnym przed samym sobą to jest taki klucz do sukcesu w olimpiadzie. No dobra, to dzięki w takim razie. Myślę, że teraz już wiemy, co jest najważniejsze do startu oraz w jaki sposób się przygotowywać, więc dzięki jeszcze raz za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki również i do zobaczenia.